Czym jest rzeczywistość? Czy jest to stały, obiektywny byt, czy też jest kształtowana przez nasze myśli i percepcje? Dotrwaj z uwagą do końca filmu, a zrozumiesz prawdę. Te pytania nurtowały filozofów i naukowców od wieków, a teraz dziedzina mechaniki kwantowej oferuje nową, fascynującą perspektywę. Mechanika kwantowa, nauka o świecie subatomowym, ujawnia rzeczywistość o wiele dziwniejszą i bardziej plastyczną niż mogliśmy sobie wyobrazić. U podstaw tej kwantowej rewolucji leży koncepcja świadomości, istoty naszego bytu. Świadomość nie jest już postrzegana jako jedynie bierny obserwator w rozgrywającym się dramacie wszechświata. Zamiast tego jawi się jako aktywny uczestnik, fundamentalna siła kształtująca samą strukturę rzeczywistości. Ten esej zagłębi się w głębokie implikacje tej zmiany paradygmatu, badając, w jaki sposób nasze myśli, przekonania i intencje wpływają na otaczający nas świat. Przygotuj się na oszałamiającą podróż w głąb świadomości i jej niezwykłej zdolności do kształtowania naszej rzeczywistości. Przez pryzmat mechaniki kwantowej odkryjemy niezwykły związek między naszym światem wewnętrznym a światem zewnętrznym, ujawniając zadziwiającą prawdę, że nie jesteśmy jedynie obserwatorami rzeczywistości, jesteśmy jej twórcami. Aby zrozumieć głęboki związek między świadomością a rzeczywistością, musimy najpierw zapuścić się w krainę mechaniki kwantowej. Ta gałąź fizyki, rządząca zachowaniem cząstek na poziomie subatomowym, ujawnia rzeczywistość fundamentalnie różną od klasycznego świata Newtona, który postrzegamy naszymi zmysłami. W świecie kwantowym cząstki istnieją w stanie superpozycji, co oznacza, że mogą znajdować się w wielu stanach jednocześnie. Wyobraź sobie maleńką cząstkę, taką jak elektron, istniejącą jednocześnie jako fala i cząstka. To jest oszałamiająca koncepcja dualizmu korpuskularno-falowego. Jeszcze bardziej zdumiewające jest zjawisko splątania, w którym dwie cząstki łączą się ze sobą, nawet na ogromne odległości. Kiedy stan jednej splątanej cząstki jest mierzony, stan jej partnera natychmiast się zmienia, niezależnie od odległości między nimi. Te dziwaczne zjawiska kwantowe podważają nasze codzienne rozumienie rzeczywistości, sugerując świat, który jest połączony i płynny. Ale być może najbardziej znaczącym wnioskiem z mechaniki kwantowej jest rola obserwatora.
Jednym z najbardziej zaskakujących odkryć mechaniki kwantowej jest efekt obserwatora, który pokazuje, że akt obserwacji wpływa na zachowanie układów kwantowych. Klasycznym tego przykładem jest eksperyment z podwójną szczeliną. W tym eksperymencie elektrony są wystrzeliwane w kierunku bariery z dwiema szczelinami, a ekran za barierą rejestruje, gdzie elektrony lądują. Gdy są nieobserwowane, elektrony przechodzą przez obie szczeliny jednocześnie, tworząc na ekranie wzór interferencyjny, tak jakby były falami. Jednak gdy detektory są umieszczane przy szczelinach, aby obserwować, którą ścieżką podążają elektrony, dzieje się coś niezwykłego. Elektrony nagle zachowują się jak cząstki, przechodząc przez jedną lub drugą szczelinę i tworząc dwa wyraźne pasma na ekranie. Wydaje się, że akt obserwacji, sam fakt obserwowania powoduje kolaps funkcji falowej elektronów, zmuszając je do wyboru określonego stanu. Sugeruje to, że świadomość, sam akt obserwowania odgrywa fundamentalną rolę w kształtowaniu rzeczywistości, której doświadczamy. Część czwarta. Uczestnicząca zasada antropiczna, nasze kosmiczne znaczenie. Głębokie implikacje efektu obserwatora sięgają daleko poza laboratorium, prowadząc do oszałamiającej koncepcji kosmologicznej, znanej jako uczestnicząca zasada antropiczna, w skrócie U Z A. Zasada ta sugeruje, że wszechświat, jaki znamy, potrzebuje świadomych obserwatorów do istnienia. Zgodnie z U Z A, wszechświat rozpoczął się jako ogromny ocean możliwości kwantowych, superpozycja wszystkich potencjalnych rzeczywistości. Dopiero wraz z pojawieniem się świadomości poprzez akt obserwacji ta funkcja falowa uległa kolapsowi, dając początek konkretnemu wszechświatowi, który zamieszkujemy dzisiaj. W tym sensie nie jesteśmy jedynie biernymi mieszkańcami preistniejącego wszechświata, ale aktywnymi uczestnikami jego ciągłego tworzenia. Nasze myśli, przekonania i percepcje nie są jedynie prywatnymi doświadczeniami, ale przyczyniają się do kształtowania samej rzeczywistości. Część piąta. Świadomość w działaniu, praktyczne zastosowania i wzmacniające możliwości. Głębokie implikacje efektu obserwatora i U Z A nie ograniczają się do fizyki teoretycznej i kosmologii, ale mają praktyczne zastosowania w naszym codziennym życiu.
Skoro świadomość może rzeczywiście wpływać na rzeczywistość, to zrozumienie, jak wykorzystać tę moc, może prowadzić do większego dobrostanu, spełnienia, a nawet manifestacji naszych pragnień. Jednym z obszarów, w którym siła świadomości jest oczywista, jest efekt placebo. W niezliczonych badaniach pacjenci, którym podawano obojętne substancje, takie jak tabletki cukru, doświadczyli znaczącej poprawy swojego stanu zdrowia tylko dlatego, że wierzyli, że otrzymują skuteczne leczenie. Pokazuje to niezwykłą zdolność naszego umysłu do wpływania na nasze ciało. Innym obszarem, w którym świadomość odgrywa kluczową rolę, jest siła intencji. Kiedy ustalamy jasne intencje i koncentrujemy nasze myśli i emocje na pożądanym wyniku, dopasowujemy się do twórczej mocy wszechświata, zwiększając prawdopodobieństwo zrealizowania naszych celów. Nie oznacza to, że możemy po prostu wyczarować nasze marzenia, ale raczej to, że pielęgnując pozytywne i skoncentrowane nastawienie, możemy wpłynąć na prawdopodobieństwo na naszą korzyść. Akceptując współzależność świadomości i rzeczywistości, otwieramy się na świat możliwości. Stajemy się upoważnieni do brania odpowiedzialności za nasze myśli, przekonania i działania, wiedząc, że mają one bezpośredni wpływ na otaczający nas świat. Możemy zdecydować się na skupienie się na miłości, wdzięczności i obfitości, wiedząc, że nie tylko tworzymy lepszą rzeczywistość dla siebie, ale także przyczyniamy się do bardziej harmonijnego i satysfakcjonującego świata dla wszystkich. Dziękuję za uwagę, wesprzyj nasz kanał subskrypcją i komentarzem, a po więcej ciekawych informacji zapraszamy na naszą stronę ormus online kropka p l.